Witam serdecznie. Zapraszam dzisiaj do przygotowania sałatki ziemniaczanej do grilla, bo takiego będę dzisiaj robił dla rodziny i przyjaciół. Zapraszam. Do przygotowania tej potrawy potrzebne nam będą dwa i pół kilograma ziemniaków, trzy małe czerwone cebulki, jeden pęczek świeżego koperku, jeden pęczek rzodkiewki, trzy ogórki kiszone, takie średniej wielkości, około dwieście pięćdziesiąt gram, y, ogórków konserwowych, sześć łyżek takich płaskich majonezu, dwie łyżki jogurtu naturalnego gęstego, u mnie jest grecki, półtorej łyżki musztardy, sól i pieprz do smaku i szczypiorek do dekoracji. No to zabieramy się za robotę. Ja ziemniaki ugotowałem wcześniej w nieosolonej wodzie i wystudziłem te ziemniaki. One są takiej wielkości, o, mały ziemniaczek w całości, te większe po prostu przekrojone, tak żeby mniej więcej zachowały taką samą wielkość. Ziemniaki przesypuję do większej miski, żeby łatwiej mi było po prostu później mieszać. Teraz zabieram się za rzodkiewkę. Po prostu kroję je w plasterki albo w półplasterki. Najlepiej na pół położyć sobie na desce. O, w takiej, takiej właśnie, w takich półplasterkach pójdą do sałatki. Teraz kolej na ogórki kiszone. Pokroję w plastereczki. Teraz pora na ogórki, ale konserwowe. Też plastereczki je kroimy. Hop, i do miseczki. Teraz cebulka. Cebulkę pokroimy takie półplasterki. Drobniuśko. Jak umiemy, to jak najcieniej, a jak nie, to jak będzie, tak zjemy. No i cebulę do michy.
Te łodyżki grubsze odetnę, pozbędę się ich, a sam koperek drobniuśko po prostu szatkujemy. Koperek do michy. Pięknie. Teraz poszatkujemy sobie szczypiorek, który będzie potrzebny nam do przyozdobienia. Albo sałatki w misce, albo po prostu każdego y, talerza z tą gotową sałatką. O, i cyk. Teraz na to wszystko ląduje majonez, hop, jogurt grecki, hop, musztarda, hop. Ja przygotowałem sobie tutaj wcześniej łyżeczkę soli, ale później przed już wydaniem, czy tam spożywaniem tej sałatki, to ją skosztujemy i zobaczymy, czy jest słona, czy trzeba po prostu ją doprawić. No i wkręcamy taką sporą ilość świeżo mielonego pieprzu. Na moje oko na razie starczy. No i mieszamy łychą. Widać, nie jedno już przeszła, tak jak ja. No ale radzimy sobie. I ta łycha, i ja również. Jak widać. I teraz mieszamy. Nie za mocno, żeby te ziemniaki nam się nie rozmemłały, żeby zachowały swoją taką całość, <laughs> nazwijmy to. O, i sałatka piękna będzie. Z godzinkę ją jeszcze w lodówce potraktować. Będzie genialna do grilla. No, tak przygotowaną sałatkę teraz przełożę do miski, którą wystawię na stół. Słuszna ilość, no bo i ludzi będzie trochę. Super. Ja posypię to wszystko jeszcze ładnie szczypiorkiem. O, nie żałujmy ziół w kuchni. No ja nie mogłem się doczekać. Jeszcze przed tym grillem nałożyłem sobie do miseczki trochę tej sałatki, żeby skosztować ją razem z wami. Też tak robię.
Wyszło pysznie, zdrowo, kolorowo. Jak się podobało, zapraszam za tydzień.